Wielki dzień dla pasażerów linii 267. A czemu? O tym opowie nam Maciej z Zarządu Transportu Publicznego w Krakowie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak, rzeczywiście można powiedzieć, że od soboty, od 7 października Skała przybliży się do Krakowa.
Dlaczego to zrobi?
To jest dzięki przedłużeniu linii 267. Ona w tej chwili dojeżdżała do Smardzowic, do przystanku Smardzowice Remiza. Teraz dodaliśmy 9 przystanków i będzie dojeżdżać właśnie już do Skały. Jest to postulat mieszkańców. Dzięki temu, dzięki tej linii, dzięki jej przedłużeniu, nie tylko tak jak wcześniej właśnie mieszkańcy czy Smardzowic, czy Koszkwi na przykład mogli dojeżdżać do przystanku Krowodrza Górka, ale teraz już ze Skały będzie można komunikacją krakowską, miejską dojechać do Krakowa. Przypomnijmy, na Krowodrzy Górce jest duży hub, tam teraz jest przedłużona linia na Górkę Narodową, więc można pojechać na północ, ale przede wszystkim można się tam przesiąść na linie, które jadą do centrum albo na południe Krakowa.
Ale to nie jest tylko linia dla mieszkańców, ponieważ jest to również bardzo fajna linia rekreacyjna, ponieważ Skała czy zamek w Koszkwi to bardzo ciekawe miejsca niedaleko Krakowa, na przykład na niedzielny spacer.
Tak, oczywiście, to przede wszystkim na wniosek mieszkańców rzeczywiście Skały została przedłużona ta linia. Rzeczywiście było tak, że władze też lokalne prosiły o to, żeby ta linia została przedłużona. I głównie jest to ukłon w stronę mieszkańców Skały, żeby mogli dojeżdżać do pracy czy do szkoły właśnie do Krakowa. Jest to bardzo wygodne połączenie, szybkie, ale również działa to w drugą stronę, bo będzie, przypomnijmy, 14 kursów w ciągu dnia, 14 par kursów w ciągu dnia, ale będzie też 10 kursów, 10 par kursów weekendowych. W związku z tym właśnie na weekend można pojechać nie tylko tak jak kiedyś do Koszkwi, ale zdecydowanie dalej do Skały, a stamtąd już jest, jak to się mówi kolokwialnie, rzut beretem na przykład do Ojcowa i można stamtąd już tamte rejony zwiedzać. Więc jest to taki też fajny sposób, fajne przybliżenie także dla mieszkańców Krakowa rekreacyjne północnej strony Krakowa.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
A Was zachęcamy już w najbliższą sobotę. Możecie przejechać się komunikacją miejską do samej Skały.